Dzień dobry. To podcast o diecie słowami dietetyka z takim ludzkim podejściem. Walczę z brakiem czasu na zdrowe odżywianie i udowadniam, że naprawdę wszyscy go mamy. Zapraszam do spędzenia razem kilku chwil. Nazywam się Ania, w sieci możesz znaleźć mnie jako dietankę. Jestem dietetykiem klinicznym i psychodietetykiem o całkiem normalnym podejściu. I kocham kawę. A dziś temat kawy właśnie. I to na Wasze życzenie. Ja zapytałam o temat na Instagramie, w takiej ankiecie, jaką można wstawić na Insta Stories. I zapytałam, co najpierw, kawa, detoks, co wolicie. I rzeczywiście wygrała kawa, co wcale mnie nie dziwi, bo drugi powód, dla którego pojawia się dzisiaj ten odcinek, to to, że chciałabym uspokoić wszystkie osoby, w tym Ciebie, jeśli należysz do tej grupy osób, które w moim gabinecie mówią: niestety pijam kawę, albo no nawyku picia kawy to ja się nie umiem oduczyć. Z takim strasznym zmartwieniem, czasem z lekkim żartem, że no bez kawy to oczywiście się żyć nie da, więc Pani Aniu, wszystko tylko kawy mi proszę nie odbierać. I ja naprawdę czasem nie rozumiem, skąd się to bierze, dlatego chciałabym uspokoić Cię, jeśli należysz do tej grupy osób. Ja osobiście kocham kawę i nie wyobrażam sobie zacząć od niej dnia, zwłaszcza w te poranki, kiedy to akurat w ciągu nocy moje kotki stwierdziły, że będą szalały najbardziej, bo przecież koty, tak ostatnio rozmawiałam z koleżankami, koty to naprawdę takie troszkę jakby dzieci. Naprawdę. I zdarza się nie przespać nocy przez kota, co dla osób nieposiadających zwierząt, dla mnie ponad rok temu, kiedy też nie miałam zwierząt, to tłumaczenie, że coś się wydarzyło ze względu na zwierzaczka, to tak nie do końca do mnie trafiało. Oczywiście staram się być jak najbardziej empatyczna i zawsze rozumieć drugą osobę i oczywiście, jeżeli działo się coś ze zwierzakiem, to rozumiałam, że jest to członek rodziny, ale teraz doskonale rozumiem, o co chodziło. Podziwiam wszystkie mamy, a zwłaszcza te mamy, które jednocześnie mają zwierzęta. Naprawdę. Natomiast idąc dalej, wracając do tej kawy, bo to przecież o niej dzisiaj rozmawiam, o niej dzisiaj opowiadam w odcinku. Nie wyobrażam sobie dnia bez rozpoczęcia go pyszną kawą, rano najczęściej białą, w ciągu dnia częściej decyduję się na czarną, chociaż to też zależy od nastroju, ale zawsze zwracam uwagę na jej jakość. To zaczęło się jakiś dłuższy czas temu. Uwielbiam na przykład wrocławską palarnię Monko Coffee.
No naprawdę to ziarno jest fantastyczne i to było jedno z pierwszych ziaren takich właśnie wypalanych i pitych niedługo po wypaleniu, czy tam w odpowiednim odstępie czasu, bo tutaj też muszę zaznaczyć, że oczywiście specjalistką nie jestem, ale pamiętam, jak chłopak z Monko dawał mi tę kawę i powiedział, kiedy najlepiej jest ją wypić i tak też zrobiłam. A z Gliwic patriotycznie uwielbiam palarnię Kafar, którą można też wypić w kawiarni Kafo na Starego Wieczorka, teraz to jest ulica Siemińskiego, więc jeśli słuchają mnie gliwiczanie bądź gliwiczanki, to bardzo, bardzo polecam. To są te kawy tak zwane specialty, gdzie no, ziarno jest odpowiednio drogie dzięki swojej jakości i naprawdę po spróbowaniu tych, między innymi tych, ale te mi tak najbardziej w głowie zostają i często staram się wracać, no wiem, co to znaczy dobra kawa. A na Instagramie na przykład lubię sobie czasem pooglądać pana od kawy. Pan od kawy uczy, jak mielić, jak wybierać, jaka jest w czym różnica, pokazuje jakieś takie naprawdę ciekawe tipy związane z kawą. I bardzo dziękuję za to, że są tacy ludzie na świecie jak pan od kawy, który prawdopodobnie do tego podcastu raczej nie zerknie, ale jest mi bardzo miło. I w ogóle to myślę, że ten podcast, który dzisiaj odsłuchujesz, będzie jednym z pierwszych o kawie, ponieważ tematów wokół kawy i kontrowersji narastających wokół kaw jest cała masa. Dzisiaj chcę ten temat liznąć, ponieważ jestem po prostu taką uczącą się kawoholiczką. Kocham smak, kocham zapach, ale wcale nie znam się na przykład na doborze ziaren, a to też warto byłoby kiedyś poruszyć. Rzucam temat w eter, to tak bardzo często jest, że jeżeli coś powiemy, to za jakiś czas wraca w zupełnie niespodziewanym momencie, więc tyle wstępu. Tyle wstępu, przechodzimy do tego, co dzisiaj o kawie chcę Ci opowiedzieć jako Twój dietetyk. No to co? Łyk kawy, czegoż by innego. I zaczynamy. Więc tak jak wspomniałam we wstępie, dzisiaj opowiem Ci o kilku podstawowych kawowych kwestiach. Poruszę takie tematy jak wypijanie kilku kaw dziennie, życie dzięki piciu kawy, o tym, czy kawa może być odchudzającym napojem oraz czy odwadnia, a jeśli tak, to co zrobić, by nie odwadniała. I zastanowimy się wspólnie, czy kawa w ogóle można powiedzieć, że jest zdrowa. Czy to jest coś, co możemy skategoryzować jako zdrowy produkt? Zacznijmy więc od gabinetu. Pani Aniu, pani Aniu, ja niestety wypijam 3-4 kawy dziennie.
Gdy to słyszę, to zastanawiam się, ale moment, dlaczego niestety? Dlaczego niestety? Ach, no bo wie pani, pani Aniu, ja od tego to już mam takie skurcze mięśni, ja już po prostu biorę magnez i jeszcze jakieś tabletki, dlatego że no wiem, że piję dużo tej kawy i no mam straszne te skurcze, no po prostu, ale ja muszę pić tę kawę. Mówię, dobrze. Problem w tym, że kawa nie wypłukuje magnezu. Więc jeśli odczuwamy skurcze mięśni i chcemy skorelować to z niskim stężeniem magnezu, to najprawdopodobniej przyczyna wcale nie stoi w kawie. Kawa wręcz jest źródłem tego składnika mineralnego. Jeżeli pijemy kawę, to dostarczamy sobie magnez. A jeśli nasza dieta jest pełnowartościowa, to absolutnie nie musimy obawiać się strat magnezu ze względu na spożywanie kawy. To, co kawa rzeczywiście robi, i to warto zapamiętać, bo to wcale nie jest tak, że ktokolwiek wymyślił sobie, żeby sprzedawać więcej wody, aby popijać na przykład leki wodą. Kawa, tak samo jak zresztą herbata, może zmniejszać wchłanianie niektórych składników mineralnych bądź substancji i między innymi możemy wpisać tu magnez czy żelazo. Jeżeli będziemy wypijać kawę bądź herbatę zaraz obok suplementów bądź posiłków bardzo, bardzo, bardzo bogatych w te składniki mineralne, to wtedy wchłanianie może być mniejsze, ale nie zmniejszą się zasoby naszego organizmu. Dlatego nie trzeba się bać, pod warunkiem, że jeżeli na opakowaniu napisane jest popij wodą, bądź lekarz, dietetyk, czy nawet trener personalny, bądź fizjoterapeuta, zalecając Ci jakiekolwiek preparaty, mówi proszę popić wodą, to po prostu tego nie lekceważ, bo to nie jest wymysł. Tak po prostu ma być. I tyle w kwestii zaburzeń wchłaniania i wypłukiwania. Kawa jest fantastyczna. Kawa naprawdę pod tym kątem nie robi Ci krzywdy. Kolejny przykład z gabinetu właśnie, który zauważam też na przykład podczas szkoleń, gdy pracuję z kobietami zapracowanymi, gdy pracuję z osobami na wysokich szczeblach w różnych firmach, które zwracają się do mnie z pomocą, by na przykład poukładać sobie posiłki tak, aby nawet gdy muszą jeść posiłki z jakichś bankietów, z jakichś obiadów firmowych, z jakichkolwiek kolacji biznesowych, gdzie na przykład też wypijany jest alkohol. Gdy pojawiają się takie osoby, to bardzo często słyszę, że żyją dzięki kawie, ale nie tylko u takich osób, u mam tak samo, u młodych kobiet, które mają bardzo dużo na głowie, nie tylko swoich obowiązków, ale generalnie mają dużo na głowie. To słyszę, że żyją dzięki kawie. Gdyby nie kawa, to...
to wtedy nie miałabym siły na to i na to, nie miałabym możliwości wykonywać tylu obowiązków, nie byłabym skupiona, kawa mnie budzi i tylko dlatego ją piję, ona po prostu mnie nakręca. I ciągła stymulacja oczywiście w dużych ilościach nie będzie zbyt dobra. Natomiast co to znaczy ciągła w zbyt dużych ilościach? Otóż przyjmuje się, że nawet do 5 filiżanek espresso dziennie spokojnie możemy wypić. Oczywiście jest to zależne od naszej osobniczej tolerancji kofeiny i kawy samej w sobie, ale możemy mniej więcej tyle wypić i dalej być bezpieczni o nasze zdrowie. Jest to takie podejście bezpieczne, zachowawcze, które też troszeczkę uspokaja osoby zabiegane i rzeczywiście ta kawa staje się ratunkiem. Ale w tym miejscu chciałabym poruszyć raczej sposób na zastąpienie posiłku dzięki kawie. Bo jeśli słyszę, że gdyby nie kawa, to i że żyję dzięki kofeinie, to zawsze zastanawiam się, czy to jest tak, że potrzebuję pobudzenia, czy zapijam tą kawą głód. Bo prawdopodobnie znasz sytuację, w której lekki głód równał się z wypiciem białej kawki, bądź po prostu kawy, a gdy ten głód pojawiał się nieco większy i akurat zdarzyła się okazja, to była to kawa z jakimś dodatkiem, najprawdopodobniej pysznym ciastem, ciasteczkiem. I jest to bardzo, bardzo zgubne podejście. Tutaj odsyłam Cię do podcastu o planowaniu diety i do podcastu o sokach, dlatego że mimo, że soki a kawa to trochę inne produkty, to jednak tam jest kilka wskazówek, które mogłyby Ci się bardzo przydać w tej sytuacji. Oczywiście linki do tych podcastów znajdziesz w opisie tego odcinka. Ale dlaczego jest to zgubne? Dlatego, że jeśli między posiłkami albo zamiast posiłków nie masz możliwości nawet skorzystania z jakiegoś koktajlu, z czegokolwiek, co będzie bardziej wartościowe i tak troszkę, mówiąc kolokwialnie, zalewasz się kawami, to w pewnym momencie naprawdę może spotkać Cię wilczy głód. Kawa może delikatnie blokować Twój apetyt z racji wypełnienia żołądka, natomiast nie ma jeszcze tak silnych wskazań ku temu, żeby to było najlepsze rozwiązanie. I w ogóle, patrząc też na kaloryczność diety, jaka pojawi się w momencie zastępowania posiłków kawą, może okazać się, że będzie ona skrajnie niska, co nie jest dobre ani dla Twojego samopoczucia, ani dla Twojej sylwetki, ani dla Twojego zdrowia i energii w ciągu dnia docelowo, bo na początku oczywiście, że dzięki kawie funkcjonujesz, ale przyjdzie moment, że przestanie działać.
A z drugiej strony wypijanie kawy przez całą tą część dnia, w trakcie której masz dużo obowiązków, czyli masz bardzo duże wydatki energetyczne i w ten sposób wprowadzasz się w bardzo silny niedostatek energii w ciągu dnia, może skutkować tym, że wieczorem, jak już wrócisz do domu, do swojego azylu, to na odstresowanie zjesz naprawdę ogromną porcję obiadu, o ile nie powinnam powiedzieć obiadów. A tego już byśmy nie chciały, dlatego że ostatecznie bilans energetyczny wtedy może wyjść bardzo wysoki, bądź możesz zwiększać sobie ryzyko wystąpienia na przykład refluksu żołądkowo-przełykowego czy dowolnych innych problemów żołądkowo-jelitowych. Ale o tym za chwilę, gdy będę mówiła o tym, czy kawa jest zdrowa. Teraz zadajmy sobie pytanie, czy w takim razie, jeżeli popijamy czasem tę kawę, żeby nie czuć głodu, żeby tak trochę wypełnić żołądek, to czy kawa może być napojem odchudzającym? I tak i nie. Dlatego, że kawa ma właściwości termogenne. Będzie wtedy bardzo dobrym rozwiązaniem zamiast jakichkolwiek suplementów na odchudzanie. O tych suplementach czeka nas osobny odcinek, ja Ci go obiecuję w tym momencie, dlatego że temat jest niesamowicie rozległy i warto go poruszyć, ale zamiast kupować sobie dowolny produkt apteczny, który ma przyspieszyć spalanie kilokalorii na treningu, to zastanów się, czy nie jest to preparat, który po prostu zwiększa Twoją termogenezę, zwiększa Ci temperaturę ciała i czy nie jest tak, że dzięki niemu masz po prostu więcej sił na ten trening. Najprawdopodobniej tak jest, bo tak działają te preparaty. Dlatego też jest to idealny moment, aby wypić sobie konkretną czarną kawę zamiast kupowania takich preparatów. Smak jest o niebo lepszy, a jakość i skład, no bo tutaj masz tylko kawę, ziarno, a tam masz mnóstwo różnych substancji dodatkowych i przyjemność jest dużo, dużo większa. W związku z czym tak w tym kontekście, czyli w kontekście podnoszenia Twojej temperatury, dodawania energii, kawa działa fantastycznie. Natomiast jako napój, który wypijasz ze względu na właściwości stricte odchudzające, to absolutnie nie. Nie ma absolutnie takich wskazań, żeby kawa miała być napojem odchudzającym. Zwłaszcza Jeżeli dbasz o dietę i na przykład liczysz się z tym, że musisz pilnować bilansu energetycznego diety. To znaczy, nawet jeżeli nie liczysz kilokalorii, to uważasz na to, żeby nie jeść cukrów, żeby nie przesadzać z tłuszczami do posiłków, żeby te porcje były odpowiednie, to znaczy nie czuć się głodna, ale też nie przejadać. I potem przychodzi moment, w którym kupujesz kawę. Jeżeli kupisz czarną kawę, to dostarczysz sobie kilka kilokalorii. Jeżeli kupisz kawę z mlekiem, to będzie to prawdopodobnie w okolicach 100 kilokalorii, bo to też zależy, czy to będzie flat white, cappuccino, latte. Ale jeśli zdecydujesz się na kawę z sieciówki, jakieś pumpkin spice i inne ciekawe wersje kawy, to wtedy musisz liczyć się z bardzo wysoką podażą energii, nawet podażą energii wielkości średniego obiadu. Takie 500-700 kilokalorii to naprawdę nie problem upchnąć w kawie dzięki syropom, śmietanom i innym dodatkom. Dlatego na to zdecydowanie musisz uważać. I jeśli na przykład zastanawiasz się nad tym, czy kawa aby na pewno jest dobra, bo podobno odwadnia, a na pewno kawa biała nie jest dobra, bo mleko w połączeniu z kawą ma jakieś właściwości, nawet ciężko jest mi je jakoś sensownie nazwać, właściwości dramatyczne dla Twojej sylwetki, to jesteś w błędzie. I jestem przeszczęśliwa, że mogę Ci to powiedzieć. Otóż kawa nie odwadnia. Kawa nie odwadnia, kawa jest źródłem wody. Przecież parzysz kawę i zalewasz ją wodą, więc nie ma mowy o odwodnieniu. Oczywiście nawadnia nieco gorzej od wody mineralnej. Tutaj nie ma wątpliwości ku temu, ale nie jest to odwodnienie, jest to dostarczenie wody. Także tym się nie przejmuj. Oczywiście wodę pij i warto sobie, dlatego też do espresso zawsze jakaś tam szklanka wody się pojawia. Pij wodę, ale nie musisz usuwać kawy z bilansu płynów. Ona też Cię nawodni. A po drugie, jeżeli zastanawiasz się nad tym, że kawa nie będzie do końca dobra dla Ciebie, bo na przykład czujesz się po niej słabsza, to zastanów się, czy nie jest to kwestia złego połączenia kawy z dowolnymi posiłkami. Czy nie jest to kwestia tego, że jesz za mało, albo że tej kawy rzeczywiście pijesz bardzo, bardzo dużo.
A czy kawa w ogóle jest zdrowa? No bo tak, wiemy, że nie wypłukuje magnezu, wiemy, że może trochę zmniejszyć wchłanianie składników mineralnych, ale po prostu pilnujemy, by nie była źródłem popijania leków. Wiemy, że nie do końca jest dobrym zamiennikiem posiłków, że oczywiście nie odwadnia, ale dobrze jest ją dodawać i że gdzieś tam może stanowić wsparcie w odchudzaniu. Ale czy to świadczy o tym, że jest zdrowa? Otóż jeśli do tej pory nie jesteś przekonana co do walorów zdrowotnych kawy, to powiem tak. Kawa może na przykład poprawiać Twoją wrażliwość na insulinę. Co to znaczy? W momencie, w którym masz insulinooporność albo zauważasz jej objawy, straszną senność, spadki koncentracji, duże łaknienie na słodkie, silne pragnienie, to być może są to objawy związane z właśnie pogorszoną wrażliwością komórek na insulinę. By poprawić ich wrażliwość na działanie insuliny, to znaczy poprawić swój metabolizm cukrów i nie tylko cukrów, generalnie składników odżywczych, to warto poprawiać tę wrażliwość komórek na insulinę. I robimy to na przykład dzięki aktywności fizycznej, robimy to dzięki komponowaniu prawidłowym posiłków i robimy to też dzięki właśnie wypijaniu kawy. Co więcej, kawa może mieć korzystny wpływ na układ krążenia. Tutaj najważniejsza jest regularność spożywania kawy, to znaczy mała czarna wypita raz na jakiś czas może powodować nagły skok ciśnienia i nie być tak dobrym rozwiązaniem dla funkcjonowania układu krążenia, jak kawa wypijana regularnie, codziennie, w takich ilościach mniej więcej do siebie zbliżonych. Dlatego warto. Oczywiście przychodzi pewien moment, w którym kawa nie jest zdrowa. Osoby z reumatoidalnym zapaleniem stawów muszą na kawę uważać. Tak samo osoby z różnymi problemami żołądkowo-jelitowymi. Jeśli po kawie czujesz nieprzyjemności ze strony przewodu pokarmowego, jeżeli na przykład jesteś taka splątana, masz objawy wręcz przedawkowania, nazwijmy to, kawy, w momencie, w którym zaczyna ci być tak dziwnie, czujesz się, jakbyś była w obcym ciele, jakby to wszystko nie należało do ciebie, to wtedy prawdopodobnie nie do końca dobrze tę kawę tolerujesz i kawa nie będzie dla ciebie dobrym rozwiązaniem. Może poprawiać pasaż jelitowy, ale nie dla każdego będzie to wskazane, prawda?
I na koniec dodam jeszcze taką jedną bardzo ważną informację. Kawa rozpuszczalna też jest w porządku. Jeżeli Twój szef nie chce zainwestować w ekspres do kawy, nie musisz się unosić, chociaż wiadomo, smak i zapach kawy, zwłaszcza o poranku albo gdzieś w przerwie, bądź w momencie, w którym po prostu idziesz wściekła przez całą firmę i myślisz tylko o tym, żeby w końcu wypić kawkę, no jest nie do porównania. Ale kawa rozpuszczalna nie jest niezdrowa. Jest równie zdrowa jak inne kawy, przy czym tutaj nie musimy dyskutować chyba długo nad smakowitością tego rodzaju kawy. Jeżeli lubisz ten smak i zapach, to prawdopodobnie ekspres bądź inne formy parzenia będą dla Ciebie idealne. Ja osobiście jestem fanką aeropresu ostatnio i parzenie w aeropresie wcale nie trwa tak długo, chociaż jest to może powiedzmy nieco upierdliwe, że trzeba przecisnąć ten tłok i nie robi tego za Ciebie ekspres, ale zapach, jaki to daje i smak tej kawy, gdy jest dobrze zmielona, jest po prostu fantastyczny. Powiem Ci nawet, że moja kuzynka, która nienawidzi czarnej kawy, chętnie zrobiła łyka takiej zaparzonej w aeropresie. To była akurat ziarno od kafara i powiedziała, że no, tę kawę bez mleka mogłaby wypić. Dlatego polecam przetestowanie tej formy parzenia kawy. To co? Do usłyszenia za tydzień. Czekam na Twoje pytania, bo temat kawy tak naprawdę w tym momencie liznęłam, bo jestem bardzo ciekawa, czego chciałabyś nauczyć się w kontekście kawy, kofeiny, wybierania ziaren. Być może dzięki temu znajdę gościa do podcastu, który pomógłby mi opowiedzieć o tym więcej, bądź zrobię bardzo, bardzo, bardzo dokładny research specjalnie na potrzeby podcastu Dietanki. Daj znać. A ja trzymam za Ciebie mocno kciuki. Mam ogromną nadzieję, że chętnie wracasz do tych odcinków i że będziemy w kontakcie. Wszystkiego dobrego.